Cześć, witam Was ponownie w grudniu, jednak dwa lata później obok nowego Hyundai'a Santa Fe. Ostatnim razem prezentowałem Wam odmianę hybrydową z napędem na przednie koła i w wersji pięcioosobowej. Dziś ponownie odmiana hybrydowa, jednak już z napędem na wszystkie koła i w wyjątkowej wersji sześcioosobowej z pełnym możliwym wyposażeniem. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests i dziś ponownie zapraszam Was na test Hyundai'a Santa Fe, a zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Dzięki! Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny tego samochodu, to względem ostatnio pokazywanego Wam samochodu to również jest odmiana po faceliftingu i zmian stylistycznych tutaj żadnych nie ma. Odmiana cztery na cztery nie wprowadza tutaj żadnego emblematu z przodu, że mamy wersję A W D, a jedyną zmianą jest inny kolor atrapy chłodnicy. Wydaje mi się również, że wzór jest minimalnie inny. Prezentuje się to w moim odczuciu nieco lepiej niż ostatnim razem, ale to jest oczywiście kwestia gustu. Jeśli chodzi o bok, to podobnie jak ostatnim razem jest to topowa wersja z chromowanymi wykończeniami szyb. Również na drzwiach mamy chromowane listwy, chromowane wykończenia klamek. To, co mi się bardzo podoba, to fakt, że drzwi są aż do końca progu, dzięki czemu nie ubrudzimy sobie spodni wysiadając w tak kiepskich warunkach jak dzisiaj. Jeśli chodzi o tył, tutaj również nie ma żadnych zmian stylistycznych, których nie pokazywałbym Wam ostatnim razem. Jest to odmiana po faceliftingu, która wyróżnia się tutaj wstawką między tylnymi światłami. Minimalnie przeprojektowany zderzak względem tego, co widzieliśmy przed faceliftingiem.
I oczywiście oznaczenie Hybrid po prawej stronie. Wersja cztery na cztery nie ma żadnego dodatkowego emblematu, aby podkreślić, że mamy napęd na wszystkie koła. To, o czym nie mówiłem ostatnim razem, to kierunkowskazy. Smuci mnie, że kierunkowskazy są tutaj ukryte na dole, podobnie jak w Tucsonie, nie są one zintegrowane z głównymi kloszami. Niestety nie wiadomo dlaczego. Jeśli chodzi o bagażnik, ostatnim razem miałem dla Was wersję pięcioosobową. Klapa unosi się oczywiście elektrycznie i tam pojemność bagażnika wynosiła osiemset trzydzieści jeden litry. Powiedziałem, że wersja siedmioosobowa ma bagażnik pomniejszony o pięćdziesiąt litrów, będąc precyzyjnym jest to siedemset osiemdziesiąt dwa litry i w wersji sześcioosobowej, takiej jak nasza, nic się nie zmieniło, gdyż jedyne różnice są w drugim rzędzie siedzeń. Jeśli chodzi o sam bagażnik, to na pierwszy rzut oka żadnych tutaj różnic nie ma, pomijając oczywiście drugi rząd siedzeń. Podobnie jak wcześniej mamy tutaj przyciski do składania oparć drugiego rzędu siedzeń. Składają się one na równi, podobnie jak wcześniej trzeba te fotele docisnąć, aby się nie otworzyły już nam podczas jazdy. Oczywiście z uwagi na to, że mamy tutaj fotele kapitańskie, po środku jest dziura, więc tutaj już niestety tą przestrzeń ładunkową nie wykorzystamy tak dobrze jak w wersji siedmioosobowej. Różnicą jest oczywiście trzeci rząd siedzeń, tylko pozbądźmy się tej podłogi. I tutaj w tym miejscu normalnie mamy schowki w wersji siedmioosobowej czy sześcioosobowej. Mamy tutaj naturalnie trzeci rząd siedzeń. Jedynym schowkiem jest tutaj ta przestrzeń. I mamy tutaj, podobnie jak wcześniej, skromne miejsce na gaśnicę, trójkąt ostrzegawczy oraz zestaw do zmiany koła. W tym samochodzie mamy koło dojazdowe, jest ono jednak ukryte tutaj pod samochodem, podobnie jak w autach amerykańskich. Jeśli chcemy otworzyć trzeci rząd siedzeń, to musimy pozbyć się tej rolety. Zobaczymy, czy mi się to uda jakoś logicznie wyjąć. Dobrze, połóżmy ją na podłodze. I tej rolety niestety nie mamy gdzie tutaj schować, ponieważ jej miejsce dedykowane jest w tym miejscu, jednak w wersji hybrydowej tutaj mamy akumulator dwanaście woltów, a dedykowane miejsce na roletę jest jednak tylko i wyłącznie, gdy mamy odmianę benzynową lub diesla, jednak te już nie są oferowane. Złożenie trzeciego rzędu siedzeń do najtrudniejszych nie należy. Mamy tutaj specjalne linki, tylko z rękawiczką jest ciężko. Udało się. I jak widzicie, bagażnik po rozłożeniu trzeciego rzędu siedzeń już do największych niestety nie należy.
I witam Was we wnętrzu Hyundai'a Santa Fe w wersji całkowicie topowej. Na pokładzie naszego egzemplarza mamy wszystkie możliwe opcje. Jest to wersja wyposażenia Platinum z dodatkowym pakietem Luxury oraz opcjonalnym panoramicznym szyberdachem. I muszę przyznać, że bardzo podoba mi się to białe, skórzane wykończenie tego samochodu. Tapicerka w tym aucie jest po prostu przepiękna. Wnętrze omawiałem Wam ostatnim razem, niesamowicie mi się podoba. Mamy tutaj dwunastocalowy wyświetlacz, który spójnie łączy się z tą deską rozdzielczą. Ogromne nawiewy centralnie, tunel środkowy. Mamy tutaj bardzo dużo przycisków, jednak to wszystko do siebie po prostu pasuje. Może oprócz tego tutaj panelu z funkcjami, ponieważ ja tych skrótów do niczego nie potrzebuję. Jednak mam tutaj fizyczny panel klimatyzacji, wybierak kierunku jazdy skrzyni biegów tutaj poprzez przyciski, kółko od trybów jazdy zarówno tych zwykłych, jak i terenowych, przyciski do najważniejszych funkcji jak czujniki parkowania, kamera cofania, podgrzewanie kierownicy, również tutaj wentylacja i podgrzewanie foteli mają swoje dedykowane przyciski. Miejsce na napój, które zawsze jest na wierzchu, drugie tutaj pod szufladką razem z portem U S B. Tutaj mój kabel od iPhone'a jest podpięty i iPhone znajduje się na ładowarce indukcyjnej, jednak nie mamy tutaj bezprzewodowego Android Auto ani Apple CarPlay, więc musimy mieć po prostu uruchomione to poprzez kabel. Duży podłokietnik ze schowkiem, jak najbardziej w porządku. Dodatkowe miejsce pod tunelem. Ilość miejsca oczywiście olbrzymia. Pozycja za kierownicą jest świetna. To, co wyróżnia wersję Platinum z opcjonalnym pakietem Luxury, to między innymi zamszowe wykończenie podsufitki, słupków oraz osłon przeciwsłonecznych. Prezentuje się to po prostu fantastycznie. To, czego mi brakuje w tym samochodzie, to jedynie masażu pleców, ponieważ mamy tutaj dosłownie wszystko, co możemy mieć. Za kierownicą wyświetlacz nieco ponad dziesięć cali, dokładnie ten sam z innych modeli marki Hyundai i Kia. Możemy sobie zmienić skórki. Naprawdę jest tego bardzo dużo. Nie będę się rozgadywał. Jeśli chcecie więcej, odsyłam do mojego poprzedniego filmu z Santa Fe. Tam dość dogłębnie przez ponad trzydzieści minut omawiałem ten samochód, więc odsyłam po szczegóły do tamtego filmu. A teraz sprawdźmy drugi rząd siedzeń, ponieważ tam są największe zmiany. Jeśli chodzi o drugi rząd siedzeń Hyundai'a Santa Fe w wersji sześcioosobowej, to tutaj jest znacząca różnica. Zamiast kanapy mamy dwa niezależne od siebie fotele, możemy je regulować na odległość, mamy również regulację oparcia, więc możemy sobie dostosować pozycję tak, aby jak najbardziej komfortowo nam się podróżowało. Mamy również własny podłokietnik.
Więc podróżowanie tutaj, szczerze mówiąc, nie odbiega niczym od jazdy w tym momencie z przodu. Troszeczkę te fotele dla osoby wyższej mogą być niekomfortowe, ponieważ nie możemy wyregulować sobie siedziska i je troszeczkę podnieść, tak jak z przodu. Jednak całościowo jest tutaj jak najbardziej ok. Ilość miejsca na nogi w takiej standardowej pozycji jest w porządku. Nad głową również jest ok. Mamy dwa miejsca na napoje, dwa porty U S B, niestety typu A, gniazdko dwieście trzydzieści woltów o wydajności dwieście watów, własny nawiew. Jak najbardziej ok. Podobnie jak wcześniej mamy tutaj roletki, więc możemy sobie tutaj zrobić nieco większą prywatność. Z uwagi na olbrzymi panoramiczny dach wpada tutaj naprawdę bardzo dużo światła i w porównaniu ze zwykłą wersją pięcio- czy siedmioosobową, gdy mamy tutaj kanapę, centralne miejsce i tak nie jest idealne, ponieważ nie zmieścimy tutaj w pełni dorosłej osoby. Siedzisko jest nieco wyżej niż na skrajnych miejscach. Jak najbardziej komfortowo. A, i mamy te fotele jeszcze podgrzewane, więc komfort na najwyższym możliwym poziomie. Jednak to jest wersja sześcioosobowa, więc z tyłu mamy jeszcze tylną kanapę. Sprawdźmy, jak jest z tyłu. Spróbuję się tam zmieścić. Oparcia możemy złożyć klikając jeden guzik, ono nam złoży się i odsunie. Niestety ta dziura nie jest zbyt duża, więc spróbujmy się tutaj jakoś dostać. Udało się, zamknijmy drzwi. I teraz spróbujmy podsunąć ten fotel na maksa. Dobrze. I teraz jeszcze złożyć oparcie na taką normalną pozycję. <laughs> I muszę powiedzieć, że tutaj zbyt dużo miejsca na nogi nie ma. Ledwo się tutaj mieszczę. Na szczęście jest to wersja sześciosobowa, więc tą jedną nogę mógłbym sobie tutaj na przykład wysunąć. Jeszcze od biedy tutaj podróżować. Mam tutaj miejsce na napój, tak jak mówiłem wcześniej. Mam tutaj mikropółeczkę. Po prawej stronie jest również regulacja nawiewu klimatyzacji, więc jak najbardziej ok. Mamy tutaj również dostęp do gniazdka dwanaście woltów z bagażnika. Więc dzieci tutaj zajmiemy czymś. Nie mamy tutaj niestety, jak widzę, izofiksów. Jednak w odróżnieniu na przykład od Land Rovera Defender, tam wiem, trzyosobowa kanapa, jednak tutaj mamy dwa pełne miejsca, powiedzmy pełne, i nie mamy takiego mikro miejsca na środku, więc to wypada akurat lepiej. Jednak byśmy to troszeczkę podsunęli może, o, na takiej pozycji. Teraz to złóżmy. Złóżmy to. Udało się. Oparcie rozłóżmy troszkę. Gdyby ten fotel troszeczkę podsunąć, no to jeszcze od biedy da się tutaj podróżować. Jednak nie nazwałbym tego w pełni komfortowym podróżowaniem. Porównując to z innymi suwami tego segmentu, jak na przykład Kodiakiem w wersji siedmioosobowej, to wydaje mi się, że tutaj jest troszeczkę więcej miejsca na nogi.
Ale nadal to są dodatkowe miejsca. Szkoda, że nie ma tutaj izofiksów, bo dzieci by się tutaj jak najbardziej zmieściły. Oczywiście są problemy standardowe, jeśli chodzi o trzeci rząd siedzeń. Nie mamy tutaj poduszek powietrznych żadnych. Więc te myślę, że do nas tutaj nie dosięgną. Tutaj nie mamy dodatkowych poduszek bocznych, więc bezpieczeństwo jest troszeczkę na gorszym poziomie. No i oczywiście klapa bagażnika jest, kończy się za naszymi plecami, więc jeśli coś nas wiedzie, to również nie powinno to należeć do najprzyjemniejszych. I witam Was już zza kierownicy Hyundai'a Santa Fe. Auto odśnieżyłem trzeci raz, w końcu możemy wyjeżdżać na drogi. Jeśli chodzi o specyfikację, pod maską tego samochodu znajduje się benzynowy silnik jeden sześć oraz silnik elektryczny o łącznej mocy dwieście trzydzieści koni mechanicznych. Tak jak powiedziałem Wam wcześniej, napęd w naszym egzemplarzu jest przekazywany na wszystkie koła. Mamy tutaj automatyczną oczywiście skrzynię biegów. I to jest główny wyróżnik tego, co pokazywałem Wam ostatnim razem. Chciałbym w tym momencie zrobić test przyspieszenia i sprawdzić, czy to auto przyspiesza w dziewięć i jedną dziesiątą sekundy, jednak niestety warunki pogodowe nas nie rozpieszczają. To nie ma najmniejszego sensu sprawdzać w takich zimowych warunkach, jak ten samochód przyspiesza, więc mam nadzieję, że jeszcze do tego tematu kiedyś wrócimy. A teraz przełączmy się w tryb Snow i omówię Wam pokrótce, jak jeździ mi się tym samochodem. Jeśli chodzi o spalanie, to w odróżnieniu od wersji z napędem wyłącznie na przednią oś, to auto będzie zużywać paliwa nieco więcej. Według producenta między sześć a dziewięć a siedem i sześć, jeśli dobrze pamiętam specyfikację. W moim przypadku przez ostatnie dwieście siedemdziesiąt kilometrów średnie zużycie paliwa to osiem i siedem dziesiątych. Jest to głównie autostrada i cykl mieszany, więc jest ono nieco większe. Myślę, że udałoby mi się zejść do około ośmiu litrów bez najmniejszego problemu, jednak warunki również nie pomagają, by ten samochód sprawdzać. Jeśli chodzi o napęd na wszystkie koła, to w takich warunkach jak teraz jest on szczególnie przydatny. Auto ma tendencję, nawet bym powiedział, w takich warunkach do minimalnego zarzucania tylną osią, ale to dla mnie przynajmniej to jest plus. Nie wiem jak dla was, ale samochód daje troszeczkę więcej frajdy z jazdy dzięki temu. Całkowicie mamy tutaj kontrolę nad tym samochodem. Jeśli będziemy jechać bardzo spokojnie, to w takich warunkach jak teraz on przez większość czasu jedzie dokładnie tam, gdzie tego sobie życzymy. Mimo okropnych warunków bardzo dobrze się nim manewruje i całościowo jest to niesamowicie przyjemny samochód do codziennego podróżowania. Zawieszenie bardzo komfortowe. Auto ma minimalną tendencję do przechylania się, tak jak mówiłem wam ostatnim razem. Jednak nie jest to aż tak uciążliwe jak w przypadku niektórych konkurentów.
I jeśli chodzi o ceny, to Santa Fe troszeczkę podrożało w ciągu ostatnich dwóch lat. Ostatnim razem opowiadałem Wam, że auto kosztuje sto sześćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset. Teraz jest to już dodatkowe dwadzieścia tysięcy złotych. Jeśli natomiast chcielibyśmy taką specyfikację jak nasza, czyli wersja wyposażenia Platinum i napęd na wszystkie koła, to cena już około dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Z dodatkami, czyli pakietem Luxury, szklanym dachem i wersji sześcioosobowej, cena nam wzrasta do dwustu osiemdziesięciu ośmiu tysięcy złotych. A jeśli chodzi o samą dopłatę do sześciu miejsc, czyli tych dwóch foteli kapitańskich, to dopłata za same te fotele to jest dziewięć tysięcy złotych. Jednak dodatkowo doliczana jest opłata za trzeci rząd siedzeń od pięciu do siedmiu tysięcy złotych, w zależności od tego, czy mamy napęd na przód, czy napęd na wszystkie koła, czy mamy wersję plug-in hybrid. W naszym egzemplarzu te dwieście osiemdziesiąt osiem tysięcy złotych za tak fantastyczny samochód wydaje mi się, że jest dość konkurencyjna, ponieważ to auto, tak jak opowiadałem Wam ostatnim razem, jest fantastycznie wykonane i aspiruje do bycia premium. Więc jeśli będziemy to zestawiać ze Skodą Kodiaq, to cena jest dość wysoka, bym powiedział. Niemniej jednak, jeśli będziemy porównywać go z podobnie zrobionymi samochodami, czyli tutaj już właśnie B M W i Audi, to cena jest jak najbardziej w porządku. Auto jest genialne, ma bardzo dobry układ napędowy, napęd również jest jak najbardziej ok. Jeśli mamy warunki troszeczkę lepsze niż dzisiaj, to spokojnie będziemy osiągać te siedem, siedem i pół litra na sto kilometrów. W warunkach takich jak tutaj około osiem, jeśli będziemy jechać spokojniej. W przypadku autostrad, tak jak opowiadałem Wam, to już bardziej koło dziewięciu litrów. Niemniej jednak wciąż jesteśmy tym samochodem w stanie przejechać spokojnie około sześćset siedemset kilometrów na jednym tankowaniu. Bardzo dobry wynik. I całościowo muszę przyznać, że jest to naprawdę bardzo dobry samochód i jeśli szukałbym takiego samochodu i miał taki budżet, zdecydowałbym się właśnie na Hyundai'a Santa Fe. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, polubienia tego filmu i czekam na Twoją opinię na temat Hyundai'a Santa Fe w sekcji komentarzy poniżej, w szczególności jeśli chodzi właśnie o inny drugi rząd siedzeń. Jestem ciekaw Waszej opinii na temat tych dwóch foteli kapitańskich. Dzięki, cześć!